Cześć, tu Agata. Słuchajcie, mam tutaj troszkę kiwający się obrazek neurografiki. Dużo zieleni, odcienie zielonego i dużo złota czy żółtego. Te kropki w większości są żółte. O, trochę już mi się rusza bardzo. Taka energia łagodząca, kojąca, taki healing, balans, wracanie do balansu. Rysunek tutaj cel było odrzucenie. Odrzucenie przez innych ludzi, czyli takie poczucie odrzucenia. I tak to się wyrysowało. Tutaj te dwa prostokąty, czyli ta moja fiksatywa, to są dwa dzwonki koshi. I tutaj one na początku się wyrysowały i do tych dzwonków potem poszła cała neurografika. Także zapraszam do mnie na zajęcia. Można swoje różne cele przemalować, można swoje gole, czyli różne pragnienia, co chcielibyście osiągnąć. Jeżeli chcecie coś kupić, chcecie zmienić pracę, zmienić coś w życiu, to właśnie to za pomocą neurografiki. Także zapraszam do mnie na zajęcia. Kontakt na priv, Arteterapia Zamość albo Agata Kucharska Art. Miłego dnia, cześć!